Maniszma. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać y, parę sposobów mnożenia i dzielenia. Parę, bo dzielenia aż jeden, a mnożenia tylko chyba pięć albo sześć. Ale uznałem, że to by było po prostu za długie, więc podzielę każdy sposób na osobny filmik. Czyli ja się przywitam tylko jakby na początku, to, to co już zrobiłem, bo będę po prostu uznawał te inne filmiki, te inne części za jakby kontynuację tego filmiku. Po prostu, bo zamiast robić godzinny filmik, to zrobię tam parę, nie wiem, z dziesięciominutowych, albo nawet i mniej, mam nadzieję. Najpierw zajmijmy się dzieleniem, a mianowicie dzieleniem metodą nierestytucyjną. No i super. I o co w tym chodzi? No mamy sobie jakieś dane. Proszę bardzo, oto nasze dane. No i teraz co? Mamy jakieś A. No co tam zamieniliśmy na dopełnieniowy. Mamy B, co zamieniliśmy na dopełnieniowy i na minus. Dlaczego? Bo to może potencjalnie być przydatne. Ale A zostawiamy, A tylko, tylko dopełnieniowo. Tę liczbę, którą dzielimy, a to przez co dzielimy, to trzeba mieć wersję. Właśnie dopełnieniową i minus jakby tej wersji, czyli dopełnienie z tego. O, tutaj. To tak po prostu trzeba, bo tego wymaga ten sposób. No i dobra, i co robimy w takim razie? No na początku mamy to nasze A. Prawda? zero przecinek zero jeden zero jeden. Oznaczamy to jako R zero. Będzie po prostu A D. No i na, na samym początku to to R zero trzeba pomnożyć przez dwa, czyli będzie no dwa R zero albo R zero razy dwa do potęgi pierwszej, jeżeli ktoś woli. No jak mamy to w systemie binarnym, jak mnożymy przez dwa do potęgi którejś tam, no to przesuwamy przecinek o tę potęgę, czyli jak tutaj mamy no dwa, to jest dwa do potęgi pierwszej, czyli że przecinek w prawo, prawda? Tutaj tak zrobiliśmy. Jakby było do minus pierwszej, to by było w lewo. Jakby było dwa, to o dwa. W sensie dwa do potęgi drugiej, to by było o dwa miejsca. Dobra, i co teraz robimy? No musimy porównać znaki A, dokładnie nasze A D, z B D. Przepraszam, nie, nie ten, nie A D, tylko R zero. No jak widzimy, znak, dokładnie dwa R zero. To jest tutaj zero, A B D znaczek jest jeden. No czyli to nie jest równe. Jak nie jest równe, to robimy zero i dodajemy B D. Dlaczego? No bo po prostu jak, jak tu jest zero, czyli jak znaki nie są równe, no zero nie równa się jeden. Nie? Znaki nie są równe, to dodajemy B D, czyli to nasze jeden przecinek jeden zero zero jeden. No to dodajemy. No i co? No i to tam razem później dodajemy. To wychodzi takie coś. No i to jest nasze R jeden. No i robimy to, co po prostu robiliśmy poprzednio, czyli znowu dwa R jeden. Czyli po prostu zamiast zero przecinek zero zero jeden jeden mamy zero przecinek zero jeden jeden, bo przecinek jest po prostu o jedno miejsce przesunięty. Prawda? Zamiast tutaj jest tu, tutaj, o, fajnie. No i co? No i znowu porównujemy znaki. zero z jeden. No to wychodzi, że to nie jest równe, czyli zero. No i super. No i teraz dodajemy B D, no i obliczamy, ile to jest. No i ogólnie nie ma tutaj jakiejś wielkiej filozofii dalej. Po prostu robimy to samo, dlatego ja już pokazałem rozwiązanie całe, tylko no tutaj jak jednak się zdarzy i w L dwa tak mamy, że znaki są takie same, prawda, bo jedynka, o, tutaj i ta jedynka, no to to są równe, nie? jeden to jest jeden. Znaki są równe, no to wstawiamy po prostu jedynkę. Ok. A poza tym, no to i, i wtedy yy, znak się zmienia. Teraz zamiast dodać B D, odejmujemy B D. W teorii to mamy wynik, ale tak nie do końca to prawda. Bo no wyszło nam coś, ale to jest źle. Wyszło nam tam takie coś. Właśnie nam wyszło, czyli zero przecinek zero jeden zero. No ale to nie jest poprawny wynik. Tutaj trzeba jeszcze dodać korektę. Co jest tą korektą? Otóż tam korektą, poprawką jest minus jeden, dodać dwa do minus czwartej. Czemu do minus czwartej? No bo zrobiliśmy cztery fazy naszego działania, nie? Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. No bo mamy L cztery, nie? Okej, bo yy, jakby było minus jeden dodać dwa do potęgi minus pierwszej, jakbyśmy się zatrzymali tutaj, do potęgi minus drugiej, jakbyśmy się tutaj zatrzymali, do minus trze-, trzeciej, jakbyśmy się zatrzymali tutaj, czyli na L trzy, a się zatrzymaliśmy na L cztery. No to dlatego stąd ta czwórka.
No i dodajemy do tego, co nam wyszło, właśnie te nasze minus jeden. Tylko pamiętajmy, że to jest minus, więc na jedynka z przodu, czyli mamy jedynkę jakąś, prawda? I raz, dwa, trzy, cztery. To tutaj wstawiamy nasz znak, czyli minus, to jest zero, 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 prawda? Pokrywa się, pokrywa, zgadza się. To jest nasza poprawka. No i dodajemy po prostu do siebie, czyli będzie jeden, zero, jeden, zero, jeden. I to jest poprawny wynik, proszę Państwa. No i ogólnie te metody wszystkie będą właśnie takie w sumie łatwe, to nie jest nic nowego, nic czego nie umiecie z poprzednich odcinków. No tylko to, to jest po prostu schemat. Teraz zamiast po prostu y, liczyć coś, żeby liczyć, trzeba liczyć schematem. No, to tyle. No to do widzenia Państwu.